Cześć dzieciaczki! Chciałabym dzisiaj z Wami zrobić taką fajną zabawę, która pozwoli wyćwiczyć to, czy uważacie. Trzeba być bardzo uważnym w tym ćwiczeniu. Potrzebujemy do niego małej piłeczki lub kuleczki i trzech kubeczków, takich samych i nie mogą być przeźroczyste, czyli nic przez nie nie widać. Te kubeczki stawiamy dnem do góry i pod jednym z nich chowamy piłeczkę. To bardzo ważne, żebyście teraz patrzyli, gdzie jest ta piłeczka, gdzie jest kubeczek z piłeczką. Widzicie, jest ona tutaj, tak? I teraz cały czas musicie patrzeć na ten kubeczek, a ja będę go zamieniać. Będę zamieniać te kubeczki i zamieniać szybciej i lżej. I musicie teraz, jak pomieszam, zgadnąć, gdzie jest piłeczka. Czy jest tutaj, czy tutaj, a może tutaj. <laughs> Chciałabym, żebyście to ćwiczyli. Będziemy to robić też w klubiku, jak wrócicie już w końcu do mnie, mam nadzieję, na zajęcia. Jeszcze raz spróbujemy. Zobaczcie, tu jest piłeczka schowana, o tutaj. Patrzymy na ten kubeczek i ja mieszam, mieszam, mieszam. O, uciekła mi. Mieszam i mieszam. I gdzie teraz jest piłeczka? O, jest. Także trzy kubeczki, piłeczka i zabawa gotowa. Mam nadzieję, że będzie Wam się to ćwiczenie podobało. I do zobaczenia. Pa, pa!